Nazywam się Baton Masz, mam 8 lat i lubię gry wideo. Mieszkam w Ponyville z moją mamą, moim tatą i moim bratem. Nie mam jeszcze znaczka, ale niespecjalnie się tym przejmuję. A dziś jest pierwszy dzień mojego nowego roku szkolnego. Mamo, jestem gotowy do szkoły. Jest niedziela, wracaj do łóżka! Nieważne. <laughs> Mamo. Baton mam coś dla ciebie. He? Huh? Co takiego? To stara maszyna do gier wideo twojego ojca. Znalazłam ją na strychu. Ja i on graliśmy w nią cały czas, gdy byliśmy w twoim wieku. <grych> I myślę, że wciąż działa! Wow, super! Mogę na niej zagrać? Oczywiście, że możesz, skarbie! Tak! Baw się dobrze! Mhm. Jest... jest zepsuta? Mamo. Mm. Nie łapię tego. Ciu, ciu. Ciu. Ja e, e, dobra. Zamówienie. Niksikowy wyścik. start! Aaaa! Widziałaś mojego Jay-Boya? Jest w moim pokoju, Skarbie. Musisz uważać, gdzie odkładasz swoje rzeczy. Niemal przewróciłam się dziś rano. Dzięki, mamo. Teraz tylko chciałbym wiedzieć, gdzie jest moja. Znalazłem! Hmm. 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 Skarbie chcesz keczapu do. Hej, mamo! Zdejmij je, yes, są Twojego ojca! Ale wyglądają tak fajnie! Baton, powiedziałam! Już nie jestem baton, mamo. Jestem. wąsik. <słyski> to boli! <słyski> o, moneta! Baton skarbie, czas do szkoły. Aha, daj mi minutę. Nie spałeś całą noc? Nie, jest dobrze. Kot dostał to z sałatą. Co? Nałożyłem już e, e, z francuskim tostem. Baton! To się robi niedorzeczne. Nie śpisz całą noc i. Baton, przestań! Namieszać ci to w głowie! Ale mamo, muszę znaleźć pomocników, by ocalić wioskę komba. Jeśli chce, by poszczęściło mi się w pokonaniu Aleksesa z Hongonii. Nie, idź do szkoły. Teraz! Pokonam cię diablicom. Beze mnie jesteś niczym. Wiesz, kiedyś też byłam mała. O, i przy okazji. Masz szlaban. Niech to szlak!